Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić truskawkowy napój ekipy w Waszych domach za jakieś około trzydzieści groszy ze składników, które prawdopodobnie już macie w domu. Na sam start przygotujcie sobie szklaneczkę z ciepłą wodą w środku. Wystarczy Wam tyle, głównie ze względu na to, żeby po prostu rozpuścić trochę cukru. Cukier może być obojętny, jaki chcecie, może być to nawet erytrytol, jeśli wolicie, żeby to było ze słodzikiem, bez cukru, jeśli na przykład po prostu, no nie wiem, nie lubicie aż tyle cukru i tak dalej. No i później wystarczy, że sobie wszystko pomieszacie, dopóki się rozpuści. Teraz wystarczy, że kupicie sobie w sklepie taki sok do wody, w sensie jest to smak truskawkowy, około trzech czterech łyżek mi się wydaje, w zależności od tego, czy lubicie słodkie, czy po prostu jakieś mniej słodkie. Przy okazji musicie kupić też sok malinowy. Jego dajecie troszeczkę. Halo! Wystarczy, że w sumie dacie go około dwóch łyżeczek. Wszystko mówię w zależności od tego, czy chcecie słodkie, czy chcecie mniej słodkie. Ja sobie trochę jeszcze doleję, żeby było nieco bardziej, no wiecie widzowie, słodkie. A na sam koniec widzowie, woda gazowana ze względu na to, że jest to napój oczywiście y, gazowany, więc sobie robimy, robimy, robimy. No i słuchajcie, nasz sok mamy gotowy w mniej więcej krócej niż jakąś minutę. Dlatego w tym momencie wystarczy, że sobie zrobimy mały test smaku, więc otwieramy sobie, lejemy w takim razie. Zobaczmy, czy trafiłem, jeśli chodzi o ilość. No, ej, jest trafione bez kitu, jeśli chodzi o ilość tego, więc pora przejść do testu. Najpierw widzowie mój. Ej, jest dobry, jest dobry. Teraz uwaga, soczek ekipy. Ej, jest taki sam. Bez kitu jest taki sam. Próba P O V.
Jest giga podobne.
Jest giga podobne, więc w takim razie to był przepis na soczki ekipy. Trzymajcie się i nie.